Serdecznie Państwa witam. Pora na granie o punkty tygodnia, ale teraz mamy w błyskawicznej wersji, w błyskawicznym wejściu antenowym. Także jestem z Wami tylko na chwilę, bo mam nawet 7000 punktów w tej zagadce. No niestety, ten warunek trzeba spełnić, no trzeba rozwiązać tę zagadkę. Dokładnie, trzeba przede wszystkim rozwiązywać tą zagadkę. Polecenie do tej zagadki brzmi: jakie to marki samochodów? Tak brzmi polecenie. I jeżeli znacie te trzy marki samochodów, to wystarczy je wpisać na adres mailowy kontakt@mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Skoro mamy krótkie wejście antenowe, no to co? Dajemy co? Na 2 minuty, tak? Dobrze. Reżyser mówi, że tak. 2 minuty czas ruszyły. To jest błyskawiczne wejście antenowe, także szybciutko musimy uporać się z tą zagadką. No i czekamy, moi drodzy, na gracza. Jakie to są te trzy marki samochodów? 7000 punktów do wygrania. Nagroda składa się z dwóch części. 100 punktów to jest nagroda gwarantowana, plus 6900 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. Czekamy. Ja tu z wami tak patrzę, patrzę. No trzeba je dokładnie ułożyć. Z tych pomieszanych liter dokładnie słowo ułożyć, aby powstało sens tej marki samochodu. Macie oczywiście czas tylko do piątku, bo w piątek widzimy się o 18 na stronie internetowej MJTV Polska w programie na żywo Granie o punkty. Czekamy, zapraszam Was bardzo serdecznie do zabawy. Mamy tutaj dziś błyskawiczny program, także szybciutko musimy uporać się z tą zagadką. Także zapraszam Was serdecznie do zabawy. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Zyny amy. No i czekamy na gracza. Mam nadzieję, że za chwilę usłyszymy. Czekamy, moi drodzy, na gracza. 20 sekund.
Chyba tego nikt nie wie. Podejrzewam. Ale mogę się mylić. Być może jest chociaż jedna osoba, która zna te marki samochodów i niech od razu wysyła je na adres mailowy kontakt@mtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Dobra, mamy 0. W takim razie, panie i panowie, kto już ma? Kto wygrywa nawet 7000 punktów w zagadce tygodnia, w programie Granie o Punkty Tygodnia? Nie wiedzą chyba. Także macie oczywiście czas tylko do godziny 18, tylko do piątku. Tylko do piątku do godziny 18, bo wtedy w programie Granie o Punkty rozstrzygniemy tę zagadkę. Chyba nie wiedzą tego, podejrzewam. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę, jeżeli wy napiszecie. I proszę się nas nie bać, jak wy się zgłaszacie. Ile mamy jeszcze czasu? Bo zaraz muszę znikać z anteny. Chyba nie wiedzą tego, podejrzewam. Dobra, zrobimy tak. Te maile, wszystkie maile są oczywiście teraz brane pod uwagę. My widzimy się w programie Granie o Punkty już w najbliższy piątek o 18 na stronie internetowej MJ TV Polska. Link zostanie podany w opisie. Regulamin naszej zabawy znajdziecie w programie Granie o Punkty Tygodnia, znajdziecie na stronie internetowej MJ TV Polska. Link zostanie podany w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o Punkty i do programu Granie o Punkty Tygodnia. A za teraz bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia.